Jest coś, na co Carl Jung wielokrotnie zwracał uwagę, lecz w dzisiejszym świecie często o tym zapominamy. Intymne doświadczenia między dwojgiem ludzi nie pozostawiają jedynie wspomnień czy chwilowych emocji. One wyciskają w umyśle i duszy niewidzialny ślad. W epoce, w której seks stał się towarem, czymś, co można skonsumować szybko i bez refleksji, wielu z nas zapomniało, że każda fizyczna bliskość to również spotkanie na poziomie duchowym. Jung badał głęboko nie tylko indywidualną psychikę, lecz także nieświadomość zbiorową i subtelne warstwy energii otaczające człowieka. I odkrył, że takie więzi nie znikają w prosty sposób jak numer telefonu, który można wyrzucić z pamięci. One trwają. W najgłębszych warstwach umysłu, niczym niewidzialne nici łączące dwoje ludzi. Jeśli myślisz, że to tylko poetycka metafora, wyobraź sobie kogoś, kto lata po rozstaniu nagle usłyszy pewną melodię albo poczuje znajomy zapach. I cała fala uczuć oraz wspomnień wraca z taką intensywnością, jakby to wszystko wydarzyło się wczoraj. To właśnie ślad, o którym mówił Jung. Ale on sięga głębiej niż świadome wspomnienie. Przenika do nieświadomości, kształtując nasze schematy zachowań i emocji. W wielu dawnych kulturach wierzono, że gdy dwoje ludzi jednoczy się cieleśnie, powstaje pewnego rodzaju most energetyczny. Jung nie używał mistycznych pojęć wschodnich, takich jak kanał astralny. Ale jeśli przetłumaczymy jego myśl na język symboli, możemy zobaczyć w tym niewidzialny kanał w nieświadomości, wzmacniany przez powtarzające się doświadczenia i intensywność emocji. Taki kanał początkowo działa ochronnie, wzmacnia zaufanie, spaja dwoje ludzi, podobnie jak klej utrzymuje małżeństwo, by mogło pielęgnować rodzinę. Problem zaczyna się wtedy, kiedy człowiek wychodzi w wiele krótkotrwałych relacji. To jak komputer, który ma otwartych zbyt wiele kart jednocześnie, system psychiczny zaczyna się przeciążać. Zamiast jednego silnego połączenia z jedną osobą, tworzy się sieć splątanych nici, z których każda niesie emocje, wspomnienia i energię innych ludzi. To nie tylko osłabia zdolność skupienia się na nowym związku, ale także sprawia, że stajemy się podatni na echo negatywnych doświadczeń z przeszłości. Znam kobietę, która była bardzo otwarta w relacjach. Później, gdy weszła w poważny związek, nagle odkryła, że trudno jej zaufać. Każde spóźnienie partnera, każdy brak odpowiedzi na wiadomość wywoływało w niej irracjonalny lęk. Dopiero rozmowa uświadomiła jej, że te reakcje miały źródło w dawnym doświadczeniu zdrady i że jej umysł ciągle trzymał niewidzialne połączenie z tamtym bólem, odtwarzając ten sam schemat w teraźniejszości.
Jung chciał, byśmy uzmysłowili jedno. Więzi fizyczne nigdy nie są oddzielone od duszy. One zawsze zostawiają po sobie dziedzictwo psychiczne i energetyczne. A jeśli nazbiera się zbyt wiele takich nieoczyszczonych dziedzictw, stają się one niewidzialnym ciężarem. Ciężarem, który ciągnie nas zwrotnie w stare wzorce emocji, z których, jak sądziliśmy, już dawno się uwolniliśmy. I być może właśnie dlatego niektórzy, choć całym sercem pragną zdrowej miłości, ciągle nie potrafią odnaleźć pokoju w nowym związku.
Carl Jung powiedział kiedyś, że nieświadomość człowieka jest jak ogród, w którym kiełkuje każde ziarno doświadczenia, nieważne czy je zauważysz, czy nie. Kiedy dwoje ludzi wchodzi w fizyczną bliskość, nie tylko dzielą chwilę ulotnych emocji. Oni często nieświadomie przenoszą nasiona ze swojego ogrodu do ogrodu tej drugiej osoby. Te nasiona mogą być pełne zaufania, miłości, poczucia bezpieczeństwa, ale mogą też nieść lęk, nieufność, ból, a nawet obsesje, których właściciel nigdy w sobie nie uleczył. Jung opisał ten proces jako formę zarażenia nieświadomości. To moment, w którym elementy psychiki jednej osoby przenikają i osiadają w nieświadomości drugiej poprzez głębokie doświadczenia łączące, szczególnie poprzez akt seksualny. I to nie jest wymiana, która znika następnego dnia. To jak zapach, który przesiąka ubranie i zostaje na nim jeszcze długo po tym, jak opuścisz pokój. Problem w tym, że gdy otaczasz się zbyt wieloma zapachami, one zaczynają się mieszać, tworząc mieszankę, której sam już nie potrafisz rozpoznać. Słyszałem kiedyś historię kobiety imieniem Lan. Była odnoszącą sukcesy towarzyską osobą, ale w związkach wciąż czuła się niespokojnie. Nie rozumiała, dlaczego staje się zazdrosna i podejrzliwa, choć jej obecny partner był ciepły, troskliwy i przejrzysty. Na terapii grupowej Lan odkryła, że ten wzorzec powtarzał się od lat, z różnymi mężczyznami. Wracając pamięcią, dotarła do czasów studenckich, gdy jej ówczesny chłopak był obsesyjnie zazdrosny powodu dawnych zdrad. Ciągłe pytania, kontrola, atmosfera podejrzliwości. I choć Lan myślała, że zostawiła to za sobą, ten klimat nieufności zakorzenił się w jej nieświadomości i odżywał w każdym nowym związku. To tylko jeden przykład, jak działa zarażenie nieświadomości, bo gdy łączysz się z kimś w intymności, przejmujesz nie tylko to, co w nim piękne.
ale również to, co zranione i nieuleczone. Te emocje potrafią wniknąć głęboko, a potem uaktywnić się w najmniej spodziewanym momencie, sprawiając, że reagujesz nie na to, co dzieje się teraz, lecz na echo dawnych przeżyć. Jung ostrzegał, że jednym z największych zagrożeń rozwiązłego życia seksualnego jest lawinowy wzrost takich połączeń psychicznych. Każde z nich to kanał przepływu emocji i wspomnień. A gdy jest ich zbyt wiele, umysł staje się gęstą siecią, w której coraz trudniej odróżnić własny głos od echa cudzych doświadczeń. Więc jeśli kiedykolwiek poczułeś, że reagujesz zbyt mocno na drobiazg, albo nosisz w sobie emocje, których nie rozumiesz, może to znak, że wciąż dźwigasz w sobie czyjąś pamięć emocjonalną. W języku symboli wygląda to, jakbyś z każdej podróży przywoził pamiątki. Nie wszystkie są piękne. Niektóre są pęknięte, pokryte pleśnią, a jeśli ich nie przesiejesz, zaczną zajmować przestrzeń i psuć atmosferę całego domu twojego umysłu. Kiedy Jung mówił o ochronie własnej przestrzeni psychicznej, nie chodziło mu jedynie o unikanie toksycznych ludzi. Ostrzegał przed czymś głębszym, przed lekkomyślnym otwieraniem się w intymności. Bo to najszybsza droga, by twoja nieświadomość zaczęła się mieszać z nieświadomością kogoś innego. A kiedy już się połączą, oddzielenie ich może zająć lata. Czasami całe życie.
Carl Jung często podkreślał, że człowiek nie żyje wyłącznie w teraźniejszości. Niesie ze sobą całe nieświadome orszaki, wspomnienia, emocje i schematy zachowań gromadzone przez całe życie. Wchodząc w nowy związek, nie przyprowadzasz tam tylko siebie. Przynosisz również wszystkie cienie z poprzednich relacji, niezależnie od tego, czy jesteś tego świadomy, czy nie. Jung nazywał te cienie kompleksami, zbiorami wspomnień i emocji, ściśle ze sobą powiązanych, które uruchamiają się automatycznie, gdy pojawia się bodziec podobny do tego z przeszłości. Jeśli nici łączące cię z dawnymi relacjami wciąż istnieją, każdy kompleks staje się jak nieproszony gość, gotów w każdej chwili wkroczyć i przejąć kontrolę nad twoją reakcją.
Dlatego tak wielu ludzi, mimo że pragnie nowej miłości, wciąż odgrywa te same stare scenariusze. Wpada w spiralę nieufności, zazdrości czy poczucia porzucenia, nawet wtedy, gdy obecny partner jest całkowicie niewinny. A gdy tych nici jest wiele, sytuacja staje się jeszcze trudniejsza. Reagujesz już nie tylko swoim doświadczeniem, ale także cudzym, odziedziczonym w emocjonalnej pamięci poprzez intymne więzi z przeszłości. To tak jakby twój umysł był komputerem, w którym w tle działa zbyt wiele programów. Staje się powolny, niewyraźny i nie potrafi w pełni skoncentrować się na jednym związku. Znam mężczyznę, Kwanga, który przed ślubem miał wiele krótkich relacji. Kochał swoją żonę, ale w głębi duszy stale czuł lęk, że któregoś dnia ona go opuści. Nie wynikało to z zachowania żony, lecz z doświadczeń pośrednich, odziedziczonych po swoich byłych partnerkach. Były wśród nich kobiety, które same doświadczyły rozwodu, zdrady czy rozpadu relacji. Jego nieświadomość wciąż przechowywała ten ból i reagowała tak, jakby to była jego własna historia. Z czasem te nici niszczą zdolność do zaufania. A gdy nie potrafisz ufać, miłość zamienia się w pole bitwy, gdzie każde słowo i gest są pod lupą. Fizyczna bliskość, która mogłaby wzmacniać więź, staje się wtedy mieczem obosiecznym. Pogłębia więź z osobą obecną, ale jednocześnie pobudza stare nici, powodując wewnętrzny konflikt. Chęć bliskości miesza się z potrzebą dystansu i ochrony. Jung nazywałby to stanem rozproszonej duszy, gdy energia emocjonalna nie płynie w jednym spójnym kierunku, lecz rozprasza się, wycieka w wiele stron naraz. W rodzinie to zjawisko zostawia jeszcze głębsze ślady. Dzieci są niezwykle wrażliwe na atmosferę emocjonalną rodziców. Jeśli jedno z nich nosi w sobie zbyt wiele nieodciętych nici, dziecko dorasta w środowisku pozbawionym poczucia bezpieczeństwa. Może nie rozumieć, co się dzieje, ale jego ciało i umysł wchłaniają ten niepokój, tworząc schematy lęku czy wycofania już od najmłodszych lat. Na głębszym poziomie Jung wierzył, że nierozwiązane konflikty w nieświadomych rodziców szukają ujścia w życiu ich dzieci, jakby życie domagało się, by ród wreszcie się z nimi zmierzył i je uleczył. Dlatego tak często dzieci powtarzają problemy rodziców, choć w innej formie.
Symbolicznie można wyobrazić sobie duszę jako ogród. Jeśli z dawnych związków pozostało zbyt wiele pnączy, zacieniają one ziemię i zabiorą składniki potrzebne nowym pędom. Aby miłość mogła wzrastać zdrowo, najpierw trzeba te pnącze odciąć. Dać ogrodowi duszy przestrzeń, by jeden związek mógł rozkwitnąć mocno i stabilnie. To nie jest łatwy proces, ale jest warunkiem koniecznym, by wyrwać się z nieświadomych powtórzeń i naprawdę zacząć nowy rozdział.
W wielu tradycjach duchowych wierzy się, że każdy człowiek posiada niewidzialną tarczę chroniącą go przed negatywnymi wpływami środowiska i innych ludzi. Gdyby przełożyć to na język Carla Junga, byłaby to zdrowa struktura psychiczna, naturalny system obronny, który pomaga nam zachować równowagę emocjonalną oraz odróżniać to, co jest nasze, od tego, co pochodzi z zewnątrz. Kiedy ten system jest silny, człowiek może otworzyć się na świat, nie dając się porwać cudzym impulsom, obsesjom czy emocjom. Ale za każdym razem, gdy tworzymy głęboką nić z kimś innym, szczególnie w bliskiej relacji, część tej tarczy chwilowo się uchyla, aby dopuścić wymianę uczuć i energii. W zdrowym, stabilnym związku to otwarcie jest rekompensowane zaufaniem, miłością i wsparciem, dzięki czemu tarcza nie tylko się regeneruje, ale staje się jeszcze mocniejsza. Lecz gdy takie połączenie powtarza się z wieloma osobami, w warunkach pozbawionych bezpieczeństwa i trwałości, rany w tarczy nie mają czasu się zabliźnić. Nakładają się na siebie, czyniąc ją cienką i podatną na przebicie. Jung zauważał, że niezaleczone rany psychiczne są jak bramy, przez które do naszej nieświadomości mogą wnikać obce wpływy. Kiedy tarcza psychiczna słabnie, stajemy się podatni na zarażanie się emocjami innych, nie tylko w chwilach fizycznej bliskości, ale nawet podczas zwykłej interakcji. Wtedy tracimy wyczucie granicy między sobą a światem, a w konsekwencji zdolność rozpoznania własnych, autentycznych potrzeb i uczuć. To zjawisko nie zatrzymuje się na jednostce. Dzieci, jak podkreślał Jung, mają niezwykle silną zdolność synchronizacji nieświadomości z rodzicami, szczególnie w pierwszych latach życia. Jeśli matka lub ojciec noszą w sobie wiele nitek z przeszłości i mają osłabioną tarczę, dziecko dorasta w pomieszanym polu energetycznym. Raz ciepłym, raz chłodnym. Raz bezpiecznym, raz napiętym. To rodzi głęboki, podświadomy niepokój, utrudniający wykształcenie stabilnego ja.
Znam rodzinę, w której matka, zanim wyszła za mąż, przeżyła wiele niezdrowych relacji. Choć kochała swoje dziecko całym sercem, to gdy mąż oddalał się emocjonalnie, wpadała w przesadzony lęk, jakby zaraz miała zostać porzucona. Jej ośmioletnia córka zaczęła przejawiać podobne objawy. Bała się, że mama nie wróci do domu, że ktoś ją zostawi, mimo że nigdy nie doświadczyła realnej straty. To żywy przykład, jak nieuleczone lęki potrafią przechodzić z pokolenia na pokolenie. Nie przez słowa czy wychowanie, lecz przez sam klimat emocjonalny domu. Na głębszym poziomie Jung nazwałby to kontynuacją wzorców rodowych, powtarzających się schematów zachowań i uczuć, które trwają przez pokolenia, dopóki ktoś nie stanie się na tyle świadomy, by je przerwać. Jeśli tego nie zrobimy, niewidzialne nici będą oplatały nie tylko nasze życie, lecz także życie naszych dzieci, zmuszając je do niesienia ciężarów, które wcale nie są ich. Symbolicznie można wyobrazić sobie tarczę psychiczną jak filtr. Jeśli jest cała, sami decydujemy, co przepuścić. Jeśli jest podziurawiona, wszystko, co z zewnątrz, wlewa się bez kontroli. Najgorsze, że przedostaje się prosto do źródła wody, z którego czerpie dusza nasza i naszych bliskich. Dlatego Jung tak mocno podkreślał wagę osobistego uzdrowienia, zanim wejdziemy w trwałe zobowiązania. Odcięcie starych nitek, zamknięcie pęknięć w tarczy i wzmocnienie poczucia ja jest nie tylko ochroną dla nas samych, ale też bezcennym darem dla przyszłych pokoleń.
Kiedy spojrzysz na cały obraz, zrozumiesz, że magiczne zdanie wcale nie tkwi w samych słowach, lecz w postawie i energii, jaką w nie wkładasz. To połączenie pewności siebie, szczerej ciekawości oraz umiejętności poprowadzenia emocji drugiej osoby w przestrzeń, w której czuje się jednocześnie swobodnie i zaintrygowana. Wielu ludzi przegrywa w komunikacji nie dlatego, że brakuje im dobrych zdań, lecz dlatego, że zbyt usilnie próbują zrobić wrażenie, przez co rozmowa traci naturalność. Jedno zdanie, wypowiedziane z mocnego, spokojnego stanu wewnętrznego, potrafi stać się mostem między dwojgiem obcych sobie ludzi. Jeśli jednak wypływa z lęku lub potrzeby uzyskania aprobaty, pozostanie jedynie zwykłym pytaniem, które szybko zniknie w pamięci rozmówcy.
Carl Jung powiedział kiedyś, że tym, co naprawdę odczuwamy u innych, jest ich obecność, a nie to, co mówią. To oznacza, że kiedy otwierasz usta, to, co naprawdę dotyka drugiej osoby, to poczucie, jakie od ciebie otrzymuje. Bezpieczeństwo, otwartość i odrobina tajemnicy. Dlatego ludzie, którzy potrafią utrzymać w sobie silną przestrzeń wewnętrzną, zwykle mają trwałą siłę przyciągania. Nie mówią, by wypełnić ciszę, każde ich zdanie niesie ze sobą niewidzialny ciężar, który sprawia, że słuchacz chce odkrywać więcej. Przykład z życia. Na spotkaniach towarzyskich są osoby, które mówią bardzo mało, a jednak to właśnie one zapadają w pamięć wszystkim. Nie dlatego, że ich słowa są wyjątkowo ozdobne, lecz dlatego, że mówią we właściwym momencie, z odpowiednią energią i zostawiają po sobie delikatny ślad. To jak w muzyce. Pauzy są równie ważne jak dźwięki, a czasem to właśnie cisza nadaje melodii głębię. W relacjach z kobietami oznacza to, że nie chodzi wyłącznie o przygotowanie klucza otwierającego, ale także o zadbanie o postawę i rytm, które poprowadzą rozmowę. Na koniec pamiętaj, każda formuła czy zdanie to tylko narzędzie. Prawdziwa wartość płynie z tego, że masz odwagę doświadczać, dostosowywać i uczynić je własnym. Nie szukaj uniwersalnego klucza do każdej kobiety, bo każda osoba jest odrębnym światem. Zamiast tego rozwijaj zdolność obserwacji, słuchania i wyczuwania. Wtedy sam stworzysz magiczne zdania na miarę danej chwili. A kiedy osiągniesz ten poziom, odkryjesz, że rozmowa nie jest już grą, w której chodzi o wygraną czy przegraną, lecz podróżą odkrywania siebie nawzajem, gdzie oboje odchodzicie z poczuciem, że spotkaliście coś naprawdę wartego zapamiętania.